Cześć, z tej strony Magda Mazepka z biura Sky Nieruchomości. Mam dla Was dzisiaj niebywałą ofertę na sprzedaż. Mieszkanie stricte inwestycyjne w bardzo prestiżowej, bardzo modnej, ale jednocześnie historycznej części miasta. Jesteśmy, drodzy Państwo, na Kępie Mieszczańskiej. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda pierwszy mikroapartament. To idealna oferta dla osób, które szukają bezpiecznego ulokowania swojego kapitału lub szukają stabilnego dochodu pasywnego. Każde mieszkanie ma 60 metrów. Zostało podzielone na dwie mikrokawalerki. Mamy tutaj kuchnię, przestronny salon oraz łazienkę. Każdy apartament ma klimatyzację oraz balkon. A teraz zapraszam Państwa do drugiego apartamentu, który jest, jak widać, lustrzanym odbiciem tego pierwszego. Sama inwestycja zawiera w sobie bardzo dużo udogodnień dla najbardziej wymagających mieszkańców. Mamy tutaj na przykład siłownię, grotę solną, saunę, miejsca parkingowe również z ładowarkami dla samochodów elektrycznych, komórki lokatorskie, przestronne patia oraz bardzo estetycznie wykończone części wspólne. Apartamenty Central Park Wrocław zostały wyróżnione wieloma prestiżowymi nagrodami. Inwestując właśnie w to miejsce, sprawiasz, że pomnażasz swój kapitał, a my zajmiemy się resztą poprzez usługę zarządzania najmem. Zapraszam do kontaktu.